Proszę Państwa, e, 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 relacja z rajdu rzeszowskiego. Proszę Państwa, proszę Państwa, tak. E, pierwszy w rajdzie prowadzi, proszę Państwa, ten, co, co się zbiera w tym, proszę Państwa, w, w lesie, prawda, grzyb, prawda, grzyb, e, grzybek, tak? E, zbiera się go w lesie, proszę Państwa. E, drugi, proszę mi podpowiedz mój, e, proszę mi podpowiedz, kto jest drugi, tak. E, drugi to jest tak e, trudne nazwisko. Drugi jest, drugie, co E, na E, co marzę, relacje zdaję, co się drze, co się drze, wiesz, że ja już gardła mam, nie mam, ale to się zedrze. Cicho. Yy, proszę Państwa, wracając, yy, w O S, O S, proszę Państwa, tu jest start, proszę Państwa, proszę Państwa, i tutaj tak, oczywiście tutaj jest samochód do mety, proszę Państwa, yy, kto jest kolejnym, proszę Państwa, potem jest ten, ten, no, ten, co świnie bije, rzeźnik, proszę Państwa, jest tutaj, o tutaj, następnym jest, proszę Państwa, bębenek, to się gra, tak, perkusją, perkusją troszkę się gra, więc ten, dalej, dalej jest ten, no, szybko jeździ Hawaj, to on tak tutaj, do wewnętrznej, a potem jest długo, długo nic, potem jestem chyba ja, to gdzieś tutaj, potem jest Tomaszek, proszę Państwa, skóra, fura e, i fryzura, on jest gdzieś tutaj i ja jestem pierwszy, proszę Państwa, podanie, o, i to jest, że ten, no, jest dobrze. I jutro szybciej będzie. I tam podkręcają koła, proszę Państwa, i, i o, dobrze. Do widzenia.